Karnawał w Notting Hill w Wielkiej Brytanii i zestawienie. 8 osób pchniętych nożem, 350 aresztowań. Dwie ofiary ranne w poniedziałek walczą o życie, podobnie jak 32-letnia kobieta dźgnięta w niedzielę. W niedzielę i poniedziałek aresztowano 349 osób, najczęściej za przestępstwa narkotykowe i posiadanie broni. Skonfiskowano 3 sztuki broni palnej, a także dokonano 49 aresztowań za posiadanie innej broni. 61 funkcjonariuszy policji zostało rannych. Karnawał karaibskich społeczności Wielkiej Brytanii jest największy w Europie i drugi na świecie po karnawale w Rio. Bierze w nim udział około miliona osób. Dla porównania podczas edycji w 2023 roku doszło do 8 pchnięć nożem i 275 aresztowań. Jak widać, ilość pchnięć nożem nie zmieniła się, jest na stałym poziomie, czyli 8, ale zwiększyła się ilość aresztowań, bo w tamtym roku było 275, a teraz 350.